Put them as notes on my phone instead of writing you. Ooh, ooh, ooh. Moments are not ghosts in my mind, but they're bright and blue and blue and blue. And ten years down the road, I'd still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. Take a shot of my feelings again. No, I can't get it out of my head. Ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on fire, no eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high, getting drunk on somebody else's lines.
Cześć, cześć, cześć wszystkim.
They come to me in words.
Nam udało się dzisiaj uciec z domu.
Jesteśmy bez dzieci.
Aleksiu w przedszkolu.
Na godzinę.
No, Aleksiu w przedszkolu, a my się wybraliśmy na basen. Agatka została z dziadkiem. Akurat była taka możliwość, że dziadek przyjechał do nas. No i korzystając z okazji, lecimy na basen. No i po baseniku.
My już zrelaksowani,
Zrelaksowani, zmęczeni.
wymasowani.
No, tak jak mówisz, wymasowani. Za półtorej godzinki euro pięćdziesiąt za osobę.
dwa pięćdziesiąt.
dwa pięćdziesiąt. dwa pięćdziesiąt za osobę. Eee,
Ale atrakcji jest dużo, wody ciepłe, yy, obiekt dosyć spory,
no całkiem, całkiem fajnie. No i teraz idziemy już do domku. A, nie mówiliśmy, gdzie byliśmy. Byliśmy w Dingolfingu. Eee, na basenie Caprima. Tam widać go cały czas za nami. Eee, wracamy do domku. Agatka na nas czeka. Zobaczymy, jak tam dziadek się sprawdził, jak sobie poradził z Agatką. No i nic. Do zobaczenia później. Pokażemy wam, jak będziemy robić, jak co. Naturalny,
jogurt probiotyczny.
naturalny jogurcik. Także do zobaczenia. Cześć.
Latawce latają. Pokażesz nam?
Mhm. Tak, pokażę.
To przebiegnij się przez te pole. Świetnie.
Chodź.
Dokąd?
No chodź.
To chodźmy.
Chodź, chodź, chodź. Mama, a ty zgubiłaś.
Agatka!
Chodź do nas.
O, jaki opiekuńczy braciszek.
Taka patrzy.
Czeka na ciebie, aż jej pomożesz. Weź się za rączkę. O jest.
A tak, nie możemy odejść. No, zawróćmy. Do mamy, no, do mamy.
No idźcie razem, idźcie tam przez pole. Idziemy zobaczyć, czy tam coś jest.
Co takiego?
Nie wiem, tam jest przedszkole.
Domek! O, chodźmy do przedszkola.
Dopiero co wyszedłeś z przedszkola. <laughs> Śmieszki. Stęsknione dzieci za sobą.
Tak jak mówiłam, będziemy robić jogurt. Mamy coś takiego. To jest jogurt probiotyczny z czteroma szczepami e, kultury bakterii. Sproszkowany, bo jest sproszkowana serwatka i inulina. Pewnie nie, nie wiecie, co niektórzy, co to jest. To jest taki naturalny... Zagotujemy sobie wodę. Jest to naturalnie występujący cukier. No i on ma właśnie właściwości żelujące, więc no żelatyna i inne konserwanty są niepotrzebne. Także spoko. Im mniej, tym lepiej. W dzisiejszych czasach mamy tyle konserwantów, tyle śmieci w jedzeniu, że wystarczy. No i wsypujemy sobie proszek, zalewamy mlekiem. W naszym przypadku jeden i pół procent, bo ja innego nie piję. Nie, nie lubię. I wystarczy wymieszać. Mam takie fajne dwa pojemniczki, się to tak fajnie fachowo nazywa. Jogurtownica. Pokażę Wam <laughs> zaraz. Ciężko nagrywam sama. Agata śpi, Mateusz w pracy. Aleks ma chwilę pauzy. Wygrał na loterii, bo pozwoliłam mu, pozwoliłam mu bajki oglądać. Także mam pięć minut dla siebie. Pijemy codziennie, no codziennie może nie, ale staramy się codziennie wypijać dwieście mililitrów takiego jogurtu. Albo z owocem jemy, nie wiadomo jak, jaki dzień, kto na co ma ochotę. Fajny, bo jest niskokaloryczny. dwieście mililitrów to tak około dziewięćdziesiąt dwa kilokalorie. Także jak ktoś chce się odchudzać, zapraszam. Powiem co i jak. Mi pomogło. Wiadomo, nie tylko od jogurtu. Jeszcze są inne fajne rzeczy. Ale, ale jogurt yy, no super wpływa, nie? Na odchudzanie. Dobra, całe mleko mamy. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda. A, okej. Także mniej więcej wygląda to w ten sposób, że... O, tu jestem. Mieszam sobie w jednym pojemniku, żeby wszystko mi się dobrze wymieszało, grudek nie było.
I potem był fajny, gładki. I mam coś takiego, pojemnik, jogurtownica się to nazywa. No taki grubszy pojemnik plastikowy. Jedno wkładam do drugiego, zamykam i sobie czeka i, i na następny dzień, bo musi odstać dziesięć godzin. No mówią, że wystarczy niby osiem, czasami sześć, jak się da do lodówki, tak, ale jakby nie było, producent zalec-, zaleca dziesięć godzin. No ja sobie robię teraz, jest osiemnasta. Jak go, go zrobię teraz, to akurat będziemy mieli na śniadanie. Także spoko, luz. Mamy ponad dwanaście godzin, im więcej, tym lepiej. Później pójdzie do lodówki i może sobie w lodówce być ten pięć dni. Z jednej saszetki mamy litr. Mamy akurat jogurt drink. Nie, nie lubimy zwykłego jogurtu, wolimy sobie taki bardziej na drink zrobić. No i co? I może sobie stać pięć dni akurat. No fajnie. Samemu zamknąć. Aha, dałam radę. <laughs> Odsysamy trochę powietrza, żeby nie było. No w smaku jest spoko. Cenowo, jak się już ma jogurtownicę, to też spoko. No dwadzieścia procent inuliny jest, no a też pomaga w czym? W obniżeniu cholesterolu i cukru, więc jak ktoś ma z tym problem, a lubi jogurty, albo chce się po prostu zacząć zdrowiej odżywiać, no to fajna opcja. Tak to wygląda. W środku jest, żeby Was nie okłamać, sześć saszetek. Tak, zostały nam dwie, sześć saszetek było. Także spoko. Taki, widzicie, taki mamy skład. Jeżeli ktoś po niemiecku potrafi, to proszę bardzo, pokazujemy. Czekam, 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 bo żeby mi się woda zagotowała. I pokazuję, jak to dalej wygląda. Dobra, wodę mamy. Słuchajcie, wrzątek. Nalewam. O, aż do tej kreski. Jak się kończą tutaj te takie łapki. Jak ja to nazywam. Do tego wrzątku daję... O Jezu, trochę ciężkie. Dokładam sobie to. Delikatnie, żeby się nie poparzyć, wiadomo. Zakręcam. Fajnie. Chyba przelałam trochę wody. No nieważne. Powycieramy, będzie dobrze. I tak sobie to stoi minimum osiem godzin. Producent zaleca dziesięć. Także dziesięć godzin sobie stoi aż do rana. Do śniadania.
Tak jak widzieliście, jogurcik już wyciągnięty. Spróbujemy go otworzyć i zobaczymy, jak on wygląda po dwunastu godzinkach. Łyżeczka. No super. Super, jogurcik zrobiony, także możemy go dodawać do naszych miseczek. Z żoną prędzej przygotowaliśmy miseczki. W tym mamy jabłuszka i gruszki. Do tego jeszcze mamy winogron. Także tak sobie można przystroić e, po prostu jogurcik. Damy gdzieś w granicach, nie wiem, ze trzy cztery łyżeczki. Dwa, trzy, cztery, starczy. Damy też Gosi. Trzy i cztery. Do tego parę winogrona. I jogurcik mamy gotowy. Także smacznego. Sami widzieliście, jogurcik już mamy gotowy. Jakby chcieliście się coś więcej na ten temat dowiedzieć, piszcie w komentarzach, na pewno do Was się odezwiemy. Jak nie w komentarzach, to zapraszamy na naszego Instagrama, Rodzinka z Pomysłem. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!
And blue. And ten years down the road, I'd still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides.